W tym odcinku odwiedzę Svalbard, czyli najwyżej położoną wyspę na świecie, która należy do Norwegii. Svalbard leży jedynie 1500 km od bieguna północnego, a przez większość roku panuje tutaj zima, przez co jest to idealne miejsce do życia dla niedźwiedzi, reniferów i morsów. To było w ogóle kiedyś amerykańskie, później Norwedzy to kupili. Mieszka 2000 osób. Coś tam wiem. A jesteśmy tu, bo chcę odwiedzić wszystkie kraje świata najszybciej w historii. A ty możesz wesprzeć ten projekt, wykupując rozszerzony kontent na stronie lojteria.pl, a przy okazji wygrać mieszkania nad morzem i Mercedesa AMG. Klasyka gatunku, 35 minut przed samolotem. To jest taka jeszcze zdrowa adrenalina, taka, że wydaje mi się, że nie ma ryzyka.
Moim zdaniem jest duże ryzyko, bo jeszcze musimy przepakować swoją walizeczkę. Przyjechać.
Z tego lotniska w Berlinie wylatuję już chyba trzeci raz w trakcie tej podróży i to dlatego, bo każdy powrót do Polski kończył się tak naprawdę w Międzyzdrojach, bo jakieś sprawy tu jeszcze mieliśmy do ogarnięcia. No a to jest w sumie bliżej jest do Berlina niż na przykład Warszawy z Międzyzdrojów, bo to jedziemy jakieś 2,5 godziny?
3 godzinki, no.
3 godzinki. Dobra, uciekam, dobra, <laughs> dawaj.
Tak, weź ty sobie po prostu i siema.
Halo?
Powodzonka.
Dzięki temu, że samolot jest opóźniony, mam czas na to, żeby zjeść śniadanie o godzinie 21. Mój pierwszy pobyt w Oslo, Norwegii. I jakie ładne lotnisko, jakie kulturalne, takie nieoczywiste. Co to jest za ciekawe rzeczy na lotnisku? Miecze. Cały ten projekt to jest nieopisana liczba pracy i presji, którą mam gdzieś na swoich barkach. Jak wróciłem do Polski, to mnie tak to zaatakowało przez ten jeden dzień, bo zdałem sobie sprawę, ile osób czeka na moje odpowiedzi, na mój ruch z mojej strony, na to, żebym coś sfeedbackował. A kiedy wylatuję i <laughs> wyjeżdżam z Polski, to mimo, że problem nie jest rozwiązany, to mi się wydaje, że od niego uciekam i że już mnie nie dotyczy. Za 5 km Uberem muszę zapłacić 76 zł. Dobra, to jest z lotniska, nie? Więc wiadomo, to może być też drożej, bo to jest drogo generalnie też w Warszawie, jak bierzesz z lotniska Ubera. Ale to już jest taka cena z kategorii chamstwo, nie? O Norwegii tak naprawdę pewnie moja wiedza bazuje na stereotypach, że kraj bogaty, że dobrze się żyje, że jest drogo i tak mi się właśnie kojarzy jako kraj taki mocno połączony z naturą, takimi organicznymi rzeczami, drewno, beton, coś tam nowocześnie. No i tak w sumie lotnisko pasuje ze wszystkim. O, ładny pokoik. Popracuję, pójdę wcześniej spać, a jutro ruszam na Svalbard.
To będzie piękna przygoda na niepowtarzalnym miejscu. Patrzę w ekran, to zżygam się zaraz. Mam lecieć na arktyczne safari. Planuję zobaczyć laboratorium, które jest takim... Jest tam taki schron na tej wyspie, w którym są chowane nasiona pojedynczych gatunków na wypadek jakiejś bomby nuklearnej, czy jakby katastrofy ludzkości. I to jest ciekawe, bo wychodzi na to, że Svalbard, czyli ta wyspa, to jest moja ostatnia wizyta w Europie przed lotem do Ameryki Południowej. I to jakże widowiskowa, jakże inna. Dzień dobry YouTube. Samolot za 1,5 godziny, a więc jeszcze spokojnie pójdę sobie na śniadanie, porozmawiam sobie z ludźmi, no i wyruszamy. Nie mogę się doczekać, jest to jeden z takich podróży, <laughs> jeden z podróży, na które się bardziej jaram w kontekście tych, które miałem zaplanowane na Europę. Porównałbym to trochę do Grenlandii, a może nawet ciekawsze. Moje ulubione lotnisko, no wchodzę. Podróżowanie z kimś jest fajne. Z twoimi najlepszymi ziomalami jest jeszcze fajniejsze, zajebiście się z chłopakami podróżuje. Ale podróżowanie samemu jest zupełnie innym doświadczeniem i zaczynamy coraz bardziej lubić.
Must be stored in your cabin baggage.
Ale niesamowity widok, czegoś takiego właśnie brakowało mi na Grenlandii. Zajebiście to wygląda. To na Svalbardzie, w mieście, do którego lecę, żyje tylko 2000 osób. To jest miasto, w którym nawet nikt się nie urodził, tam się nie da urodzić. Tutaj wszyscy przelatują, bo na poród lecą do kontynentalnej Norwegii. Tak sobie właśnie chyba trochę wyobrażałem Grenlandię, zanim tam poleciałem. A o Svalbardzie to ja nawet nie słyszałem. Ale dzięki Bogu robię to wyzwanie i się dowiedziałem. Bye. Mroźno <laughs> i deszczowo. Kropi deszcz, a problem jest taki, że ja wróciłem tylko na jeden dzień do Polski, bo na ten bilet czekałem 2 miesiące. Ponadto musiałem odebrać drugi paszport, który jest tam niezbędny przed wylotem do Ameryki Południowej. Bo kiedy ja tutaj podróżuję i jednego potrzebuję, to muszę wyrabiać sobie wizy do Gujany Francuskiej. I podsumowując, na ten jeden dzień w Polsce zrobiłem wszystko w tak szybkim tempie, że zapomniałem, że trzeba wziąć jakieś ciepłe ubrania. Mam bluzę i długie spodnie, nie? Ale jak będę pływał po arktycznym safari oglądać morsy, to wydaje mi się, że przydałaby się też czapka. Więc chyba pierwsza misja na dzisiaj to kupić sobie jakąś tutaj svalbradzką czapkę.
Tak, o, siemanko, hej, cześć, cześć Wojtek.
Cześć, Dominika. <laughs> Miło mi.
Poznajcie Dominikę. Z zawodu jest fizykiem, naukowcem, meteorologiem i przewodnikiem. Ten znak tego misia to jest tak tylko dla ozdoby. Czy to faktycznie miś może przybiec?
Ale wiesz co, bardziej dla ozdoby, ale wiesz co, tam jest camping z tyłu i tam rzeczywiście był kilka lat temu wypadek z misiem.
O, kurczę.
Tak.
Dawno tu mieszkasz? Od jak?
Wiesz co, większość od 2015 roku.
Od 2015.
Tak. Ja z wykształcenia jestem w ogóle fizykiem.
Okej.
Kiedyś pracowałam naukowo w Hiszpanii, mieszkałam tam 10 lat i troszkę po mojej pracy doktorskiej się wypaliłam zawodowo.
Mhm.
Przyjechałam na Svalbard, pracowałam jako meteorolog na polskiej stacji, to pokażę Ci na mapie, gdzie to jest. A później dużo różnych rzeczy, byłam przewodnikiem wiele lat.
Przyciągnęła cię tutaj ten aspekt zawodowy, żeby być meteorologiem, a zostałaś dla...
Nie,
Nie, nie to. Czy...
nie wiem, co mnie przyciągnęło. Przyciągnęło mnie, żeby pojechać w inne miejsce i coś <laughs> specjalnego doświadczyć.
Okej. O. Zaraz obok lotniska znajduje się globalny bank nasion. Jest to taki bunkier, w którym przechowywane są wszystkie nasiona świata. Przez niektórych jest nazywany bunkrem zagłady, ponieważ zasoby, które są w nim przechowywane, mają służyć tylko w wypadku końca świata, aby móc odbudować roślinność na ziemi.
130 metrów w głąb.
Co są to wszystkie nasiona wszystkich roślin na świecie?
To znaczy, tak by było idealnie, ale pewnie jeszcze tak nie jest.
Ale do tego dążą, tak?
Ale do tego dążą. Możemy podejść do drzwi, ale niestety nie możemy wejść.
Fajnie wygląda to coś, to u góry.
Tak, i to całkiem fajnie się świeci, jak w czasie nocy polarnej.
Tych nasion rozumiem, że nie jest żadne państwo, tak? To jest jakby...
Nie, to jest jakby miejsce do przechowywania nasion, ale te nasiona dalej należą do danego kraju. Każdego dnia się coś dzieje. To jest najważniejszy sklep na Svalbardzie, to jest monopolowy. W tym sklepie nie wszyscy mogą kupić alkohol.
O!
Przyjeżdżasz na statku, to nie możesz ze statku kupić alkoholu. Jak chcesz na przykład kupić sobie teraz piwo na wieczór, no to musisz mieć bilet lotniczy. A osoby, które mieszkają tutaj, mają taką kartę alkoholową.
O cholera. I co, i mają w skali miesiąca im się to zeruje, tak?
Są limity. No to znaczy, to jest akurat na rok czasu.
I co, a dlaczego to wynika, że to ograniczenie w piciu alkoholu?
Właściwie to ma swoje podłoże historyczne. Dawno temu to było miasteczko górnicze. Górnicy pili piwo i mocny alkohol. I na to są ograniczenia. Wino możesz kupować bez limitów.
Okej. O, tutaj jaka modelka.
Mhm.
Tak sobie leży.
Co, to jest jedyny kościół tutaj?
Tak. To jedyny kościół, za chwilę wejdziemy do środka.
W wielu miejscach tutaj, jak się wchodzi, buty trzeba ściągnąć.
Tak.
Trochę jak w Japonii, tylko tam kapcie od razu masz do założenia.
Tak, no tutaj czasami są kapcie, czasami nie ma.
I na bosaczko się człapie.
Tak. Jesteśmy w kościele, łazienki w kościele, safe w kościele.
Ale to w miejscach takich publicznych nawet się ściąga buty?
Tak, nie we wszystkich, w części restauracji, ale czasami nie.
Co ty gadasz? W restauracjach?
Tak, tak.
Ciekawe.
W niektórych, w niektórych.
Okej. Safe nawet, ale to <laughs> co, gdy chyba tutaj...
To, żeby na mszę z bronią nie wchodzić. Teraz?
A, chowa się tutaj broń przed ten?
Tak, generalnie w budynkach różnych.
W życiu to nie przypomina kościołu. Z takim wyobrażeniem, które ja mam na temat kościoła.
Mhm. No jest dlatego tak.
Bardzo przytulnie, tak widać, że otwarcie.
Mhm.
Taki domek taki.
Tak.
I w trakcie mszy co? Ludzie sobie też tu siadają, tak, piją kawkę.
Zwykle tak, tam jest jakby miejsce, gdzie jest msza sprawowana, a tutaj po mszy jest po prostu spotkanie, można się napić kawy, herbaty.
Mhm. A widziałaś kiedyś niedźwiedzia polarnego, tak po prostu na ulicy, że ci wyszedł?
Wiesz co, na ulicy tutaj nie, no ale widziałam kilkadziesiąt razy niedźwiedzi, ale to zwykle poza miastem.
Mhm.
Zatrzymamy się tutaj. Jest tutaj centrum artystyczne.
Belong to the reindeer, right?
Hmm?
These are the horns of the reindeer?
Antler.
Ah, okay, yeah.
And because that's the point. The antler is the one that is dropping and growing back, and horns don't.
Okay. And the older they are, the bigger the horns are, or?
They don't grow back. Yeah, the age of the reindeer is it's older.
Ah, okay.
Every year it's bigger.
So when you think about Svalbard, is it the place that you would like to stay longer, like live your life, or?
Our plan is now like a 1 year at a time.
Yeah.
So we have now decided that we will come back next year because we will have the contract and we will take care of this place.
Okay.
But after next year we will see. It's very nice to come here, but then after the time it's very nice also to go from here. I don't know how to explain it.
Yeah.
It's
No i musiałem coś kupić dla was do mieszkań w Międzyzdrojach, no i z racji tego, że jesteśmy sąsiadami, to kupiłem wam otwieracze do piwek. To jest mój hotel. Tu jest jakaś restauracja, a tam jest kopalnia węgla. Okay.
7212.
Thank you very much. See you.
You're welcome.
Hey.
Pożyczyłem kurtkę od pani na recepcji, a czapkę od Dominiki. Wyruszamy zaraz na polowanie morsów. 4-godzinna tutaj wyprawa w okolicy jakiegoś lodowca, gdzie te morsy podobno sobie wylegują, nie ruszają się i chillują bombę. I będziemy starali się upolować, oczywiście pod kątem filmowym. Nikt tutaj nie będzie <laughs> polował na morsy. Przynajmniej nie będę ja. Jeszcze 10-20 lat temu widzielibyśmy lód w tym miejscu, w którym płyniemy. Ale pod wpływem globalnego ocieplenia, z tego co mówiła Dominika, nie zobaczymy go. Właśnie mijamy opuszczoną sowiecką wioskę i w ogóle w samym Svalbardzie jest dużo opuszczonych wiosek. Zresztą o Svalbard była bardzo długo wojna. Jest to wyspa pod jurysdykcją Norwegii, ale teoretycznie nie jest Norwegią. Jest to wszystko trochę skomplikowane, bo w tym wszystkim jest wciąż jakaś na przykład rosyjska wioska, kawałek od Longyearbyen. I niby to jest pod jurysdykcją Norwegii, ale Rosjanie tam wydobywają węgiel i podobno nie wiadomo co tam jeszcze. A tak swoją drogą, to do tej rosyjskiej wioski nawet nie da tak się dostać normalnie drogą, bo w całej Svalbardzie jest tylko 40 km dróg. Więc żeby tutaj się dostać, to można albo skuterem śnieżnym zimą, albo łodzią, albo helikopterem. Siedzę tak sobie i się zamyśliłem tak na 20-30 minut po raz pierwszy od dawna. Przestałem się przejmować tym wszystkim i tak spinać całym tym contentem. Nie da się robić codziennie zajebistego odcinka w trybie, w którym ja podróżuję i żyję. Nie da się, już wiem. Wymagałem od siebie więcej niż było realne po prostu.
Dat zijn de beesten daar.
I tak po prostu siedzę i podziwiam, jak to jest pięknie,
Maar daar zie je iets van lopen van beesten.
jak mózg mi się regeneruje. Jak przestaję myśleć o tym, żeby tylko nagrywać, tylko żeby tutaj być, tu i teraz. I się cieszę. I dziękuję, że mogę to robić dzięki wam. Poszukiwania morsów wciąż trwają. Gdzieś tutaj podobno były widziane. Podobno gdzieś przed chwilą się wynurzały z wody i dlatego wyszliśmy i spowolniliśmy, by dać im szansę na ukazanie się naszym ludzkim, ignoranckim oczom. Póki co moje nie zarejestrowały żadnego śladu morsa.
Morsy znalazłem! Jeszcze chyba nikt nie widział, tylko ja. No już pewnie teraz zauważą. Są tam. O, widzę kły. <laughs> Ale se chillują ziomale. Mam kilka fajnych ciekawostek, które usłyszałem od pani. Pierwsza jest taka, że morsa można poznać po tym, że jest starszy, po tym jak ma więcej blizn na ciele, bo one bardzo ze sobą rywalizują. Jak generalnie jest, one dożywają tam do 40 około i wtedy są podobno mocno już poharatane. A druga ciekawostka jest taka, że one mają różne kolory, są jaśniejsze i są ciemniejsze. I to dlatego, że to działa tak samo jak z ludzkim ciałem. Jak jest nam zimno, krew inaczej krąży, robi się blade ciałko. Jak jest nam ciepło, jesteśmy znowu dokrwieni, ciało nabiera kolorów. I tak samo jest z morsami. Tak przynajmniej posłyszałem od pani. No wydarzenie z kategorii tych zapierających dech w piersiach. Cisi. Autentyczny przypływ taki jakiś endorfin czuję po prostu z tytułu przebywania w takim no niepowtarzalnym miejscu. Kolor wody jest w ogóle wspaniały, taki szmaragdowy. A w moim wieku to się już po prostu stateczkiem pływa i się ogląda takie rzeczy. Jest godzina 23 i ten dzień polarny daje takie poczucie sztucznego pobudzenia. To samo miałem właśnie w Grenlandii i w Islandii. No jak już jestem tak sztucznie pobudzony, no to jeszcze gdzieś uderzę dzisiaj, no. O, a zanim jeszcze wyjdę na miasto, nie powinno się tego robić o tej godzinie, zdaję sobie sprawę, ale muszę sobie zrobić power napa i nagrywam to w celu, nie wiem jakim. Stało się coś strasznego. <laughs> Zaspałem.